To jest bluzka Agata od polskiej marki EMG Collection, dobrze znanej klientkom za świetną jakość i dopracowane fasony. Model powstaje w Polsce, co od razu czuć po materiałach i wykończeniu. Pokazuję teraz kolor ciemnej czekolady, to elegancki, twarzowy i idealny na sezon. Bluzka ma klasyczny kołnierzyk, perełkowe guziki i koronkową wstawkę na górze. Na plecach również jest delikatny fragment koronki, a rękawy są w całości koronkowe, dzięki czemu subtelnie widać skórę. Materiał jest elastyczny i miękko układa się na sylwetce, więc model jest wygodny, ale jednocześnie bardzo kobiecy. Ten odcień ciemnej czekolady świetnie pasuje do czerni, beży, brązów i grafitu, a całość daje naprawdę elegancki efekt. Bluzka Agata występuje w trzech kolorach. Biały to klasyczna, świeża elegancja. Czarny jest ponadczasowy i wysmukla sylwetkę. A ciemna czekolada to kolor z charakterem, bardzo twarzowy i wyjątkowy. Każdy kolor ma tę samą jakość polskiej produkcji i ten sam, sprawdzony krój, który klientki bardzo lubią.